Cześć! Dziś hicior sprzedaży i popularności, czyli nowa odsłona Kia Niro z napędem elektrycznym. Sama platforma, na której posadowiona jest Kia, przewiduje również inne typy napędów, jednak zawsze uwzględniających obecność mniejszego lub większego silnika elektrycznego, a posadowione są na niej także inne modele koreańskiego koncernu. Niemniej to właśnie Niro jest autem zarazem największym, jak i cieszącym się najlepszym stosunkiem wielkości do ceny. Takie zestawienie brzmi jak recepta na sukces, dlatego dziś wspólnie oceńmy, czy model na 2023 rok ma argumenty, by podtrzymać renomę poprzednika. Ja jestem Lopez i wożę się na prądzie. Zapraszam Cię na nowy odcinek na serii Bezszelestne Testy. Zapinaj pasy, zostaw suba i jedziemy! Na początku szybkie przypomnienie, że kompleksowo zajmujemy się tematem wykonywania punktów ładowania w blokach zgodnie z nowelizacją ustawy o elektromobilności. Szczegóły, kontakt, poradnik dla mieszkańca i zarządcy wspólnoty oraz lista pozostałych usług w opisie. A teraz jedziemy z Kią. Słowem wstępu, nawet kilku dni typowego użyczenia nie nazwę pełnoprawnym testem. Według mojej opinii test zaczyna się od minimum miesiąca codziennego obcowania z autem i kilku tysięcy kilometrów pokonanych w różnych warunkach, dlatego też potraktujmy poniższe zestawienie jako pierwsze wrażenia oraz garść odniesień do poprzednika, którym to już zrobiłem większy przebieg. Po drugie, będę mówić o cechach. Sama oceń, czy jest to dla Ciebie wada czy zaleta. Dla jednego taki, a nie inny rozmiar bagażnika będzie z góry dyskwalifikujący, a dla drugiego to ostatnie, co będzie go interesować. Podobnie jest z szufladkowaniem elektryków po zasięgach. Wszystko jest kwestią indywidualnego przypadku. Auto w filmie wystąpiło w odcinku podróżniczego serialu Elektrykiem na weekend. Linki w opisie, a teraz przejdźmy do cech. Punkt pierwszy. Ostra stylistyka. Poprzednik z wyglądu budził emocje co najwyżej sąsiada i to kolorem tablicy rejestracyjnej. Oczywiście to kwestia gustu, a mówimy teraz wyłącznie o stylistyce. Nie był to taki dziadkowóz, ale nie powodował też skrętu karków, a największą intrygę budził gładki przód. Napompowanie auta na platformie, na której siedzą również mniejsze auta, było dosyć widoczne. Obecny model według mnie robi wow. Jest wyraźnie nowoczesny, a na użytkownika nie przykleja łatki odpowiedzialnego i stonowanego ojca rodziny. Podziwiam projektantów za dopasowanie bardzo praktycznej bryły do dzisiejszych standardów wizualnych Kii, która od dłuższego czasu ma ambicje uchodzić za tą ekstrawagancką. Model, mimo ostro zaakcentowanych linii, zachowuje obłość bryły, co odwdzięcza się przy parkowaniu czy ogólnie manewrach miejskich. Największy stylistyczny smaczek nadwozia, którego nie widać na pierwszy rzut oka, to dwa pionowe skrzydła z tyłu auta. Taki zabieg również znacznie wpływa na aerodynamikę i prowadzenie, stabilizując auto w pionie przy wyższych prędkościach.
Punkt drugi. Wnętrze z Kii EV6. Pozostańmy na razie przy designie. Oczywistym jest, że auta tej samej marki mają podobne bądź wręcz identyczne wnętrza. Stoją za tym spójność stylistyki oraz oszczędność na materiałach. Podczas gdy sama stylistyka jest bardziej niekończącą się filozofią, to argumentem księgowych będzie posiadanie jednej linii produkcyjnej, np. kierownic montowanych potem we wszystkich modelach marki, aniżeli każdy miałoby mieć inny wzór. Fakt serio identycznej deski rozdzielczej względem modelu EV6 niektórych podzielił, pewnie głównie za sprawą tego panela z dotykowymi przyciskami funkcji radia i nawiewów, które się włącza naprzemiennie. Mi osobiście bardzo się podoba, aczkolwiek jak jesteś stałym widzem kanału, to wiesz, że ja najchętniej miałbym wszystko w ekranie centralnym, możliwie jak największym. W dzisiejszych czasach każda gałka, wajcha, pokrętło czy przycisk są tylko joystickiem montowanym, by nie zrażać ludzi mieszczących się w grupie docelowej marki. Przykładowo, nawet włącznik świateł nie jest fizycznym włącznikiem świateł. Równie dobrze możesz mu w komputerze przypisać głośność radia czy otwarcie klapy bagażnika. Punkt trzeci. Przestronność auta. Poprzednik był bardzo przestronny, a obecny model oferuje jeszcze większy bagażnik 475 litrów bardzo regularnego kształtu oraz kufer na kable pod maską. Wprawdzie pięcioosobowość auta zależy głównie od postury osób zajmujących miejsce na tylnej kanapie, tak ogólnie auto można uznać za bardzo przestronne w swoim segmencie. Tutaj ostra stylistyka pomaga. Proste, modernistyczne linie zarówno rozszerzają grupę docelową kupujących oczami, jak i dają większe pole do popisu przy rozplanowaniu wnętrza. Punkt czwarty. Pozycja za kierownicą. Fotel kierowcy ma nieco krzesłową geometrię. Po prostu na niego siadamy, a nie do niego wsiadamy. Ten fakt doceni absolutnie każdy, kto ma jakąkolwiek historię ortopedyczną, a do jazdy po mieście jest zwyczajnie praktyczny. Sama pozycja jest nastawiona raczej na wyższe położenie. Tutaj każdy ma swoje zdanie, dlatego warto zapisać się na jazdę próbną z uwzględnieniem zarówno miasta, jak i nieco monotonnej trasy. Same fotele są wygodne, dość wyprofilowane i mają już te nowoczesne zagłówki, które naprawdę przejmują z karku ciężar głowy, a nie tylko chronią podczas wypadku. Odbieram to pozytywnie, jednak zdaję sobie sprawę, że ktoś, kto jest nastawiony na pokonywanie długich tras, będzie szukał nieco bardziej rozłożonej pozycji. Punkt piąty. Położenie portu ładowania. Według mnie tak zwany nos pojazdu jest ergonomicznie najbardziej uniwersalnym miejscem do posadowienia złącza ładowania, zwłaszcza w wąskim garażu. Rozwiązanie jest wygodne, jednak ma pewną przypadłość. W zimę osadza się na niej śnieg i trzeba pamiętać, by wozić ze sobą coś do jego ogarnięcia, jeśli nie chcesz tego robić gołymi dłońmi czy wełnianymi rękawiczkami. Punkt szósty. Ładowanie AC o mocy 11 kW. Dla niewtajemniczonych wspomnę, że mamy dwie metody ładowania, AC i DC. AC to ta dotycząca ładowania w domu i na mieście z gniazdka, wallboxa czy słupka, a DC to ta od szybkiego ładowania. Szczegółowe filmy znajdziesz w serii Wychowanie elektromobilne, linki w opisie.
Model ma w standardzie ładowarkę pokładową o mocy 11 kW, czyli w standardzie 3F16A, 3 fazy 16 A. Względem poprzednika fajnie, że jest to wersja trójfazowa, a nie jedno. Większość domów w Polsce jest gotowa na ładowanie Niro z pełną mocą w czasie około 7 godzin do pełna, czyli z prędkością mniej więcej 50 km zasięgu na godzinę. Osobiście jestem zwolennikiem ładowarek pokładowych o mocy 22 kW w standardzie 3F32A, czyli 3 fazy po 32 A. Tak, aż takiej mocy większość starych domów w Polsce już nie obsłuży, ale obsługują je słupki miejskie oraz stacje ładowania przy trasach. Pomijam fakt, że darmowy słupek ładowania o mocy 22 kW to złoto. Więcej o tym mówię w odcinku Jak za darmo ładować elektryka w serii Herbatka z prądem. Głównie chodzi o to, że jeśli z mocą ładowania 11 kW auto ładuje się nieco ponad 50 km zasięgu na godzinę czasu ładowania, to przy 22 kW byłoby to już ponad 100, a przy oszczędnej jeździe nawet ponad 150. Dam Ci przykład. Wakacje, kolejka do stacji szybkiego ładowania. Zajęte są wszystkie szybkie punkty DC, a AC w obrębie tej samej ładowarki jest wolne. Z braku raku w ciągu godziny nadal lepiej jest podładować się na 100 km niż 50. Tak po prostu. Zwyczajową górną granicą standardu AC jest 22 kW i auta, które tyle wykorzystują, zawsze mają ode mnie dodatkowego plusa. Punkt 7. Ładowanie DC o mocy 80 kW. Szczerze, to mimo poprawy wartości względem poprzednika liczyłem tu na chociaż 100 kW przy nowej generacji. Bateria jest 400V, także przy pojemności 64 kWh netto, nie 64,8 kWh netto, nie ma co liczyć na jakieś zawrotne wartości, a auto od 10 do 80%, czyli tak jak się jeździ, ładuje się w 40 minut. Tutaj starsza siostra EV6 zamyka temat, bo ma baterię 800V, dzięki czemu ładuje się bodajże w kwadrans czy nieco powyżej. Niemniej wartość reprezentowana przez Niro EV jest typowa dla segmentu. Punkt 8. Obsługa V2L. Tutaj pełen szacun i ukłon w pas. Niro EV w odpowiednim pakiecie wyposażenia obsługuje funkcję V2L. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, to funkcja V2L to pełnowartościowe gniazdko w samochodzie służące do podłączania odbiorników podłączanych do gniazdka. Od ładowarki do laptopa, poprzez czajnik, kosiarkę, spawarkę, po drugie auto elektryczne, jeśli potrzeba poratować prądem. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tej funkcji, to zapraszam do odcinka o V2L z serii Wychowanie elektromobilne. Punkt 9. Niższy moment obrotowy. Tu bezpośrednie nawiązanie do poprzednika, które kłuje w oczy i stawia głośne pytanie dlaczego? Poprzednie Niro miało niecałe 400 Nm momentu obrotowego, a nowa generacja ma tylko 255 Nm. Co za tym stoi? Stoją za tym badania dowodzące, że powyżej aktualnej wartości Niro niepotrzebnie mieli kołami przy dynamicznym przyspieszaniu, czy przejawia tendencję do podsterowności, np. przy dopinaniu ciasnych zakrętów. Przyspieszenie auta zostało na tym samym poziomie 7,8 sekundy do 100 km na godzinę, co i tak pozwoli odjechać większości aut ze skrzyżowania, czy sprawnie wyprzedzać. W moim ogólnym odczuciu nowy Niro ma lepszą trakcję niż poprzednik. Mogę się domyślać, że obniżenie momentu wpłynie również pozytywnie na zasięg oraz żywotność opon.
Punkt 10. Poprawiony alert rąk na kierownicy. Absolutnie każdy Koreańczyk, a jeździłem łącznie kilkunastoma egzemplarzami, miał ten sam problem. Wywalał alert braku rąk na kierownicy mimo trzymania rąk na kierownicy. Odkąd auta testują obecność dłoni poprzez rytmiczne stawianie oporu, zdarzało się w niektórych egzemplarzach, że auto wręcz zaczynało falować podczas jazdy. Tutaj problem został wreszcie zażegnany, prawdopodobnie aktualizacją oprogramowania. Nawet celowo puszczałem kierownicę, by sprawdzić, czy alert czasem w ogóle nie zniknął, ale nie zniknął i dziękuję za jego ogarnięcie. Punkt 11. Zawieszenie. Auto swoje waży, jednak zawieszenie jest na to gotowe. Prowadzenie jest zarówno twarde w rozumieniu pewności i przewidywalności, jak i jędrne na nierównych drogach, dziurach czy bruku. Jest dobrze zestrojone i zachowuje się przewidywalnie. Naturalnie auto swoim kształtem i prześwitem plasuje się w segmencie crossoverów, dlatego też jak ktoś zamierza każdy zakręt brać po ostrej wewnętrznej, to wysokość auta pozostaje mu nadrobić oponami niskoprofilowymi. Punkt 12. Interfejs systemu. Tutaj zbiegają nam się dwa światy. Po pierwsze, system komputera centralnego jest ewolucją dotychczasowego rozwiązania, znanego ogólnie w całym koncernie. Po drugie, stara się on na swój sposób wyznaczać trendy poprzez różne funkcje. Na ekranie mamy wszystko to, co chcielibyśmy mieć na ekranie. Komplet danych z jazdy, wszystkie konfiguracje, nawigację, pogodę, Android Auto czy Apple CarPlay oraz na życzenie podzielony ekran, z którego sam najchętniej korzystam. Nie zabrakło bajerów takich jak dźwięki natury, np. kominek, kawiarnia, deszcz czy las, z którego o dziwo chętnie korzystałem. Bardzo miło jest widzieć udogodnienia, jak np. dyktafon czy kalendarz, to naturalnie wymaga integracji z telefonem. Sam interfejs jest prosty i intuicyjny. Pewnego przyzwyczajenia wymaga panel funkcyjny poniżej. Naprzemiennie wyświetlają się na nim ustawienia dźwięku bądź nawiewu. Przyznam, że jak nastawiłem sobie ustawienia nawiewu, to trochę naszukałem się na ekranie ustawień radia, zanim przypomniałem sobie, żeby przestawić panel. Do przyzwyczajenia w kilka dni. Punkt 13. Zużycie energii. Poprzednik słynął z rekordowej ekonomii jazdy, a przy baterii w wariancie 64 kWh z prób bicia rekordów rzędu 500+. Czy jest tak samo dobrze? Jest lepiej. Soft auta został dopieszczony, a bateria urosła o 1 kWh netto. Kręcąc się po mieście, nawet nie zbliżysz się do 15 kWh na 100 km, a jeśli ktoś ma zacięcie do bicia ekorekordów, to powściągliwie zejdzie poniżej 10. Trasa to typowo, w zależności od prędkości i zmienności sytuacji na drodze, przedział 15-20 kWh na 100 km. Za średnią na drodze ekspresowej można przyjąć 20 kWh na 100 km właśnie. Dłuższe trasy modelem robi pan Maciek z kanału Kia Oczami Doradcy. Zapraszam, to z jego gdańskiego salonu Kia INTERBIS pochodzi ten egzemplarz. Masz już może doświadczenie z tym modelem albo z jego poprzednikiem? Będę bardzo wdzięczny, jeśli podzielisz się wrażeniami w komentarzu. Nie bez powodu to jeden z najbardziej popularnych elektryków. Teraz kilka słów od siebie, ale zostań proszę do końca materiału. Po wrażenia z jazdy i prezentację auta zapraszam na drugi odcinek serialu Elektrykiem na Weekend, czyli Przez świat na trójfazie. Sprawdziliśmy tam pierwszą w Polsce Kia Niro EV nowej generacji.
Sam zamysł serii jest prosty. Pokazywać sposoby i możliwości na podróżowanie autem elektrycznym w oparciu o obecną infrastrukturę tu i teraz. Czasem w myśl zasady wystarczy gniazdko. A wszelkie obiekty turystyczne i rekreacyjne, jak hotel, restauracja, centrum konferencyjne, park rozrywki, znajdziesz na portalu elektrykiemnaweekend.pl. Masz tam komplet tego, co potrzebuje elektromobilny kierowca do wyjazdu. Bazę obiektów, dokładny opis i standaryzację punktów ładowania, galerię i opis samego obiektu oraz możliwość bezpośredniego zabukowania z portalu. Portal jest stale rozwijany, szykujemy się z zespołem do aktualizacji. Będę wdzięczny, jeśli podpowiesz, co chętnie byś w nim zobaczył nowego czy ulepszył. Dzięki! Wspomnę tylko szybko o akcji Elektryk w bloku. Wykonujemy punkty ładowania od początku nowelizacji ustawy o elektromobilności. Punkty mogą być indywidualne, wspólne czy wręcz wyprowadzona infrastruktura systemowa dla wszystkich. To wszystko znajdziesz w naszym autorskim poradniku Elektryk w bloku na stronie bezszelestni.pl. Odpowiedzi na pytania blokowe są tam oraz w serii Elektryk w bloku na YouTubie. A jeśli Twoja administracja robi problemy, zostaw ją nam. Analogicznie jest akcja Elektryk w domu. Oczywiście poza samym audytem, ewentualną przeróbką instalacji oraz montażem punktu ładowania, możemy wykonać montaż lub rozbudowę obecnej fotowoltaiki, magazynu energii czy odtworzenie fragmentu wnętrza, jeśli instalacja wymagała ingerencji w wykończenie. Klientów firmowych zapraszam na bezszelestny LinkedIn. Pakiet linków jest w opisie. Jeśli jesteś kompletnie nowy, to zapraszam Cię do subskrypcji kanału, to bardzo pomaga. A jeśli nie masz pojęcia, o co chodzi ze wszystkimi amperami, kilowatami i z czym się je elektromobilność, to zapraszam na serię Wychowanie elektromobilne. Tam, bardzo prostymi słowami, omawiamy wszelkie zagwozdki aut elektrycznych, przekładając z technicznego na nasze, a i maniacy technologii znajdą wykładowe filmy dla siebie. Szczególnie polecam materiały o tym, jak działa ładowanie AC, DC, moc przyłącza oraz poradniki, jak ładować auto ze zwykłego gniazdka oraz na stacji szybkiego ładowania. Konkretnie o luźnych tematach rozmawiamy w serii Herbatka z prądem. Jakie to są luźne tematy? Czy elektryk jest eko? Kto dostanie zielone tablice? Jak za darmo ładować auto? Czy sonda wśród ludzi, czego boimy się w elektrykach? Natomiast w bezszelestnym sklepie znajdziesz pełny wypas do elektryka. Zapraszam! Życie na bieżąco toczy się we wszelkich social mediach. Na Facebooku znajdziesz fanpage, bezszelestną grupę dyskusyjną oraz bieżące info o promocjach, na TikToku wiedzę w pigułce, a na Instagramie małą galerię elektromobilnej sztuki. Zapraszam. Dzięki za dziś. Zostaw proszę komentarz z informacją, jak Ci się podobało. Do następnego. Cześć!